Idziemy na poziom trzeci. Ja biorę lisa. Ja chcę lisem być. Daj mi lisa. Aha. Aha.
Ty jesteś rudy.
I co mi to dało? To mi nic nie dało! Żadnych statystyk.
Jak to plus 4 coś tam masz, widzisz?
A nie, do ataku.
Do ataku.
Uuu, nice.
A ja chcę monetki. Aniołek cię atakuje.
To weź go atakuj też.
A to mój brat.
Wcale, że nie. Nie masz brata.
<laughs> Mam.
O, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Które drzwi?
Ale pięknie wyglądam, prawda? Powiedz, że nie jestem gruba. <laughs>
Te kości ci odchudzają.
Wyszczuplają się, mówi.
Aha.
O,
Okej. Tu jest trochę ciemno.
fajne. Lubię to. <laughs>
Jej, zejście dalej. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tu jest. Aha, czekaj, byliśmy tu, to tu nas jeszcze nie było. A, widzisz, to jest podświetlone. Na fioletowo tam, gdzie się już było. Chodź. Uhuhuhu. Jakaś potka. Duch! Jabłuska. Czekaj, to jest coś strasznego, ja nie wiem, co to. To cię coś bije, weź się przesuń, musisz być na boku. Ej, weź uciekaj, weź uciekaj, weź uciekaj!
Matko!
Uciekaj!
Ale ja żyję!
Uciekaj!
O, kici, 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 kici.
Uciekaj! Chodź tu, chodź tu, szybko.
Ale no ja to biłam.
Czekaj. I teraz wchodzimy tam znowu.
Poczekaj! O, nie.
Patrz, ile masz zdrowia, Mondralo.
No to czekaj, ile mam jabłuszek?
A, 5.
Mam 5, no to robię o, i o, i o, i o. <laughs> Kozioł. Patrz, mam jeszcze jedną czaszkę.
To weź ją załóż.
A. O,
Demet! Głupi wąż!
dało mi plus 2 do ataku? Czy mi się... A nie, zmieniłam. Ta ma plus 2, nie.
Nie, to nie jest plus 2, tylko miecz wyrzuciłaś. Ściągnęłaś, znaczy się. Gdzie to masz? Patrz, tu masz miecz.
No, to jakiś mam słoik.
A gdzie? Jakaś potka. Czekaj, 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 czekaj. To? Protection, a to jest...
Coś tam. <laughs>
Załóż to.
Co mi to dało?
W zasadzie to chyba nic.
Plus minus 11, co?
No bo jak sobie weźmiesz teraz miecz, to...
Okej, dobra.
Aha, nie, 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 dobra. To tą maskę wywal.
To?
Ja tak, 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 tak. To wywalamy.
No!
Co zrobiłam?
Wzięłaś exp. To tak, to wywal. To ściągamy, no. Aha, to czekaj, to teraz to możesz się odwrócić i to wywalić. O.
No.
Teraz to założyć.
Fajnie mieć następny klawisz na klawiaturze.
Cii. Załóż.
Mhm.
I weź miecz. A, wziąłem za ciebie, proszę, idziemy.
Spoko.
I w tym momencie...
Jestem bardzo wojownicza i wszystko.
Nie, nie wchodź, nie, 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 tam damage'u nie szło zadać. Gdzie ona poszła?
Do tej babce, ale nie toperzu, tak.
Matko, jaki to jest damage. What the? Uuu, opłacało się!
No serio?
No.
Mam 99, więcej golda, więcej golda.
Glut, glut, glut. Ej, ja myślałem, że to będzie straszne. Tam jest maska kaczki. Czy czajnika kaczki.
I tam się trzeba dostać.
Nie wiem jak.
Poczekaj, chodź po tych kafelkach, bo coś czuję, że tu będzie jakaś zapadnia.
Nie.
Nie?
Nie, nie ma. Pip, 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 pip. Pip, pip, nie ma. Dobra, idziemy z powrotem.
A poczekaj.
Nie ma nic. No i co robisz? Psujesz pomniki. Nieładnie tak. To jest ta twoja. Haha.
Au.
I teraz idziemy tu. Dobra, wychodzimy do kolejnego poziomu. Poziomu czwartego?